Wydawać by się mogło, że miłość romantyczna jest czymś nieuchwytnym, niemal mistycznym, czymś, co wymyka się wszelkim miarom poznania. A okazuje się, że jednak nie do końca tak jest. Na pewno też kojarzycie to słynne stwierdzenie, że między nimi jest chemia albo między kimś jest chemia. I ja się cały czas zastanawiałam, o co chodzi z tą chemią, jakby jaka to jest chemia i skąd się w ogóle wzięło to powiedzenie. Tymczasem okazuje się, że chodzi po prostu o chemię w mózgu. <laughs> Jeśli jesteście ciekawi, co to w zasadzie jest za chemia, to zapraszam Was do oglądania dalej. Helen Fisher, która od wielu, wielu lat zajmuje się badaniem miłości, w 1996 roku przeprowadziła eksperyment z wykorzystaniem funkcjonalnego obrazowania metodą rezonansu magnetycznego, czyli w skrócie fMRI. fMRI pozwala na zlokalizowanie tych obszarów, które są odpowiedzialne za konkretne procesy w mózgu. W tym przypadku chodzi nam o miłość. Jej eksperyment polegał na tym, że osoby badane najpierw jakby widziały zdjęcie swojej ukochanej osoby albo osoby, która po prostu jest im bliska z jakiegoś względu. Następnie dostawały jakby takie zadanie, które miało na celu wymazać poprzedni jakiś tam ślad pamięciowy czy uczuciowy i polegało to na tym, że od jakiejś dużej liczby miały odliczać w dół co 7, a następnie prezentowano im zdjęcie osoby im zupełnie obcej, która nie wzbudza ani negatywnych, ani pozytywnych emocji. Tak więc cały eksperyment w sumie składał się z trzech zadań, jakby obserwowania osoby, która jest im bliska, tego zadania, które miało wyeliminować ten ślad uczuciowy oraz zadania, podczas którego eksponowany był im obraz osoby neutralnej emocjonalnie. I Fisher generalnie zakładała, że odkryje wzmożoną aktywność w układzie dopaminowym. Układ ten w dużej mierze odpowiada za skupienie, energię, euforię, ale też jest to układ odpowiedzialny za uzależnianie się, co w sumie poniekąd łączy się z miłością romantyczną, prawda? Badania potwierdziły jej hipotezę i wykazały aktywność w brzusznym obszarze nakrywki. A brzuszny obszar nakrywki to sam początek szlaków dopaminergicznych. Szlaki dopaminergiczne z tego brzusznego obszaru nakrywki biegną następnie do jądra półleżącego, a stamtąd z kolei rozchodzą się m.in. do kory czołowej, która jest odpowiedzialna za podejmowanie decyzji czy funkcje wykonawcze. Docierają także do przedniej części kory zakrętu obręczy, która odpowiada za poczucie odrzucenia, wykluczenia społecznego, ból po stracie czy żałobę.
Oraz docierają w końcu do ciała migdałowatego, które odpowiada za lęk i strach. I to odkrycie sprawiło, że tak naprawdę niektóre zachowania, które są po prostu charakterystyczne dla procesu zakochania, stały się po prostu bardziej zrozumiałe, ponieważ w momencie, kiedy się zakochujemy, to nie do końca racjonalnie się zachowujemy. I dodatkowo człowiek zdaje sobie z tego sprawę i czuje się jakoś inaczej, ale nie jest w stanie nic z tym zrobić. W ogóle jakby jest to poza jego kontrolą. Jest świadomy tego, że jego myśli są niemal w 100% skupione na ukochanej osobie, że odrzucił na przykład większość swoich pasji na rzecz, nie wiem, spotykania się, bycia z tą drugą osobą, czy też, że po prostu jakaś najmniejsza niechęć ze strony tej ukochanej osoby objawia się poczuciem takiego silnego odrzucenia, albo też, że odczuwa lęk związany z utratą bliskiej osoby. Oczywiście takie doświadczenia nie zawsze są jednakowe, ponieważ to nie jest tak, że każdy człowiek w momencie zakochania odczuwa wszystko z takim samym natężeniem. I ma na to wpływ na przykład wyjściowy poziom dopaminy w mózgu, ale też na przykład innych neuroprzekaźników, takich jak serotonina czy adrenalina. No i przede wszystkim na miłość mają wpływ także jakieś osobiste doświadczenia czy po prostu kultura, w jakiej dorastamy. No dobrze, ale w takim razie, skoro już jakby wiemy, co się dzieje w tej fazie miłości romantycznej, to należy sobie zadać pytanie, jakby co się dzieje później, no bo jakby ta faza miłości romantycznej przecież kiedyś się kończy i kończy się też to takie uczucie bycia na haju. I tutaj Helen Fisher także postanowiła to sprawdzić. Przebadała pary, które są ze sobą właśnie przez kilkadziesiąt lat, mają już dorosłe dzieci, ale nadal deklarują silne zakochanie. I właśnie też poddano ich badaniu z użyciem fMRI i wyniki były no, dość zaskakujące, bo okazało się, że tak samo aktywny był właśnie ten brzuszny obszar nakrywki, jednak zdecydowanie mniej aktywne były te obszary, które wiążą się z lękiem czy niepewnością, a dużo bardziej aktywne były te obszary związane ze spokojem czy hamowaniem bólu. Tak więc po pewnym czasie po prostu mija to poczucie zagrożenia czy niepewności na rzecz totalnego spokoju i takiego zaufania do partnera, ale ten dopaminowy high może nam towarzyszyć. Oczywiście nie odbieramy tego już fizycznie tak silnie, ponieważ też nasze Synapsy w pewnym sensie się przyzwyczajają do wydzielania większej ilości dopaminy. Jednak te obszary w mózgu są nadal bardzo aktywne. Tak więc jeśli w tym okresie okołowalentynkowym zobaczycie gdzieś w przestrzeni publicznej wielkie czerwone serca, które mają symbolizować miłość, to proszę Was, nie dajcie się zwieść, bo miłość w dużej mierze jest tutaj, czyli w naszych mózgach. Podsumowując, miłość jest w mózgu, a nie w sercu, a chemia między ludźmi naprawdę istnieje. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam też nadzieję, że jakość tego filmu będzie w porządku, ponieważ testuję nowe ustawienia. Mam też mikrofon, jak widzicie. Mam też nadzieję, że dźwięk będzie lepszy. Zapraszam Was jeszcze do zasubskrybowania tego kanału, do zostawienia kciuka do góry, do podzielenia się komentarzem, do odwiedzenia mojego Instagrama, bo tam staram się być bardziej regularnie. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmie, a zdradzę Wam, że już mam kilka fajnych pomysłów przygotowanych na ten miesiąc, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!